Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech w serwisowym odcinku. Za mną tam stoi komputer Maćka. Maciek przysłał go do mnie, ponieważ jego procesor się przegrzewa, są zbyt wysokie temperatury, a jest tam założone całkiem spore aio. Ja wiem, że teraz na zewnątrz, na dworze, na polu jest dosyć gorąco. U mnie temperatura czasami tutaj w serwisie, w studiu, w firmie sięga prawie 40 stopni, jeżeli wszystkie komputery pracują pod obciążeniem, są testowane po montażu, a na zewnątrz jest ponad 30 stopni, to u mnie jest jak w saunie i zdaję sobie z tego sprawę, że w niektórych przypadkach i u Was może być tak gorąco, szczególnie dochodzą mnie głosy od osób, które mieszkają na poddaszu, gdzie ta temperatura przy suficie sięga ponad 50 stopni, jak na patelni. No ja wiem, no taką mamy porę roku, taki mamy klimat i tak to u nas właśnie wygląda. Aktualnie, bo zimą jest troszkę chłodniej. Także sprawdźcie razem ze mną, co jest przyczyną wysokich temperatur w komputerze Maćka. Może być to aio, może być to zły montaż samego bloku na procesorze, może być to jakikolwiek inny powód, który dzisiaj wspólnie rozpracujemy. W komputerze Maćka jest zainstalowany Corsair, 280 mm chłodnica na górze. Ta obudowa nie ma najgorszego odpływu powietrza, więc teoretycznie powinno być ok. Najpierw go podłączymy i zobaczymy, jakie faktycznie ma te temperatury. Karty graficznej Maciek mi nie zostawiał w slocie, jest osobno w pudełku, jak przysłał do mnie ten komputer i bardzo dobrze, co minimalizuje możliwość uszkodzenia komputera podczas transportu przez kurierów. Jak rzucą paczką, to bardzo często jest ta karta wyskakuje ze slotu, łamiąc przy okazji zatrzask, wyginając tylne mocowanie kart i powoduje też czasami niestety połamanie slotu PCIe. Więc jak nie musicie, to nie wysyłajcie karty zamontowanej w komputerze. Jak wysyłacie, to pamiętajcie, żeby dobrze zabezpieczyć. Jak kiedyś pokazywałem w filmie, jak nie montować komputera, tak się film nazywał. W tamtym właśnie filmie pokazywałem, jak zabezpieczyć środek komputera. Trochę pobieżnie, ale powiedziałem o tym parę zdań i to się, moi drodzy, sprawdza. Także jak ktoś nie wie, jak wysyłać, to zachęcam do oglądnięcia tamtego odcinka. 12 minut testu minęło, a wajdzie stres testu i procesor osiągnął temperaturę 81 stopni. Nie uważam tego jeszcze za jakąś niepokojącą temperaturę, bo jak wiadomo, te procesory mogą pracować do temperatury 100 stopni Celsjusza. Jest to 7700K na ustawieniach standardowych, stokowych, niepodkręcony. Więc uważam, że nie jest źle. Oczywiście w przypadku, teraz jest u mnie około 26 stopni, oczywiście w przypadku jak ta temperatura większa byłaby u Maćka, to prawdopodobne jest, że procesor mógłby już osiągać te swoje niebezpieczne temperatury w granicach powyżej 90 do 100 stopni, ale to, co jest teraz, 81 stopni, nie uważam tego za złą temperaturę. Dolot tu jest konkretny, są 3 wentylatory z przodu, plus oczywiście dwie 140 na radiatorze chłodnicy, na chłodnicy i jedna 140 z tyłu. Zdejmę Blokopompę i zobaczymy, jak jest położona pasta i jak jest zrobione mocowanie. Może jest problem z mocowaniem, może jest jakaś pasta stara, albo coś się z nią podziało, jest jej za mało, za dużo, bo jak jest za dużo, to też jest niedobrze. Pamiętajcie o tym, to nie jest dobre dla procesora, jak nakładamy tej pasty, nawalimy tego, że aż wypływa do sokietu. Blokopompa była zdecydowanie za mocno dokręcona, także musiałem użyć śrubokrętu, żeby odkręcić te nakrętki. Nie jest to też dobre, powiem Wam, i dla sokietu, i dla płyty głównej, i dla backplate'u chłodzenia, bo wtedy wytwarzają się zbyt duże naprężenia. Uwaga, zobaczmy sobie, co my tutaj mamy w ogóle pod spodem. Wy nie zobaczycie, bo kabelki mi przeszkadzają, nie mogę tego odwrócić blokopompy do Was, ale pasty było wystarczająco według mnie. Nałożę za chwilę nową, skręcę to po swojemu. A jeszcze jedna rzecz. Czasami się dzieje tak, że nie ma dobrego styku, jak są zużyte, a da się niestety kręcić złe kołki. A tu jest dobry kołek z długim, cienkim gwintem. Także tu jest w porządku. Teraz mamy 84 stopnie na procesorze. Tak, wiem, jest to więcej, ale mamy ku temu dwa powody. Po pierwsze, pasta pod blokopompą się nie ułożyła. To znaczy, że jeszcze potrzeba jednego, dwóch dni pracy, żeby to nastąpiło i wtedy temperatury te będą niższe, jakieś 1, 2, może 3 stopnie. Po drugie, oczywiście temperatura otoczenia u mnie w studiu, u mnie w firmie też wzrosła przez te testy tego komputera i testy drugiego komputera, który tam stoi z drugiej strony z tyłu, więc ta temperatura otoczenia jest wyższa o prawie 5 stopni i zaczynam się tutaj powoli gotować, bo sięga już ponad 30 stopni. Ja go skalpuję, bo takie pozwolenie dostałem też wstępnie od Maćka, od właściciela komputera. Wezmę go do skalpowania i zobaczycie na końcu tego filmu, jakie temperatury są po skalpowaniu i kilka słów konkluzji, które mi się nasunęły, też chcę Wam przekazać. Wziąłem jeszcze procesor na swój test bench, dużo powiedziane, na swoją płytę główną ze swoim chłodzeniem. De facto to jest identyczne chłodzenie, jak ma Maciek w swoim komputerze. To jest moje testowe. Z racji tego, że ja mam ustawione to chłodzenie na maksa, ono pracuje zawsze na maksymalnych temperaturach, obrotach, Boże. Jest używany ten test bench do testów procesora przed i po skalpowaniu. Zawsze przy tych samych parametrach to się dzieje. To tutaj temperatury na ustawieniach stokowych osiągają 76 stopni, czyli kilka stopni mniej niż u Maćka w komputerze w zabudowie aio.
Więc to nie jest kwestia procesora, to nie jest kwestia chłodzenia, to jest kwestia według mnie zużytego, wypracowanego gluta pod procesorem, który stracił swoje, pod procesorem, pod IHS-em, który stracił swoje właściwości. I jestem pewien na pewno, że jestem pewien na pewno, jestem przekonany, że po skalpowaniu tego procesora wszystko wróci do normy i wszystko się będzie zachowywało tak, jak powinno. Glutu nie ma tutaj za dużo. Zobaczcie, moi drodzy, jak go jest mało na środku IHS-a. Ja nie czyściłem tego gluta, on nie jest jeszcze jakoś bardzo twardy, ale już do najbardziej miękkich, takich jak powinien być po wyjściu z fabryki oczywiście nie należy. Podobnie jest na rdzeniu procesora. Tutaj go w ogóle nie ma, bo jedyną warstwą był ten na IHS-ie, jest ten na IHS-ie. W związku z tym raz, że go było mało, dwa, że był niezbyt równo według mnie rozprowadzony, co też przekładało się na wysokie temperatury nawet bez podkręcenia tego procesora. Myślę, że po skalpowaniu, po tym zabiegu, który teraz wykonam, Maciek będzie mógł już cieszyć się normalnymi temperaturami w swoim procesorze i zdecydowanie one spadną, a o ile spadną, to za chwileczkę Wam pokażę. Procesor skalpowany na razie na moim testbenchu. Zobaczmy, jaka jest temperatura. 60 stopni, czyli spadł na moim testbenchu 17 minus delta jakieś 19 stopni, z tym, że w tym momencie pracuję na 4,5 tysiąca, już nie chciałem przestawiać tego w BIOSie, a wcześniej pracował na 4,2 czy 4,300 z tego co pamiętam, więc dosyć spora różnica, a więc warto skalpować, żeby zejść z temperaturami. Już nawet nie chodzi o samo podkręcanie, już nawet nie chodzi o OC, tylko chodzi o to, żeby te temperatury były niskie, co też pozwoli nam ustawić wolniej wentylatory i finalnie będziemy mieli mniejszy hałas w komputerze, także w nocy domownicy nas nie będą ścigać. Przełożę teraz procka do komputera Maćka i zobaczymy, jak on tam się będzie zachowywać. A tutaj co się dzieje, moi drodzy? 87 stopni po skalpowaniu? Gorzej niż przed skalpowaniem? To ja wam powiem, co się dzieje. Okazało się, że zawiesza się wirnik w pompie. Pracuje. Silnik pracuje, dlatego podaje obroty na płytę główną i można odczytać, że kręci się niby z prędkością około 3000 obrotów na minutę, co i tak jest za dużo, bo ta pompa, ten silnik, ten wirnik pracuje z prędkością około 2500-2600 obrotów na minutę, a nie ponad 3000 obrotów. Moi drodzy, jak najprościej sprawdzić, czy Wam aio pada. Na odcinku wyjścia od blokopompy, mniej więcej do tego miejsca, wąż jest bardzo gorący. Przy dłuższym trzymaniu w ręku po prostu parzy. Na dalszym odcinku wąż jest zimny.
Dlaczego tak się dzieje? W środku jest wirnik, który jest otoczony taką plastikową osłonką. Generalnie wygląda to troszeczkę jak zakrętka w butelce PET. Tak mniej więcej. Oczywiście jest troszeczkę większy, ale tak to wygląda. I w środku ma taki trzpień w tym aio. W środku ma taki trzpień z rowkami, jakby kółko zębate, które zahacza się, które wchodzi do silnika. Jeżeli się połamią niektóre ząbki w tym kółku zębatym, bądź też stworzy się luz i delikatnie ten wirnik się osunie w dół, wypadając z silnika, bądź też zahaczając tylko minimalnie o niego i przeskakując co kilka obrotów, a nie kręcąc się ze stałą prędkością, tak to się właśnie dzieje. Silnik pracuje, wirnik się kręci skokowo, ale nie idzie z takim ciśnieniem, jak powinno iść, gdyby aio było sprawne i pracowało tak, jak powinno pracować. Więc jak macie wysokie temperatury na aio, tak jak tutaj, 90 stopni już mamy, masakra jakaś, to moi drodzy, sprawdźcie sobie wąż odpływowy. Przeważnie jest to górny wąż w aio. Czy z boku, czy montowany prosto do bloku, jest to przeważnie górny wąż. Jest bardzo, bardzo gorący. A teraz zobaczcie. Patrzcie na temperatury. Ja wezmę bardzo ważne narzędzie chirurgiczne, uderzeniowy śrubokręt zakończony gumą, więc nic nie zniszczę. I postukam w tą blokopompę. I zobaczcie teraz na temperatury. Od razu spadły. Powinny spaść jeszcze bardziej, bo u mnie tam było, pamiętacie, 60 na test benchu. Ale to już jest płyn nagrzany w układzie, więc na razie cieplej nie będzie. Ale od razu to spadło. 60 są, widzicie? Skasujemy sobie, zobaczymy, przedtem było 90 maksymalna, a teraz zobaczymy, jaka będzie maksymalna po chwili. Zawiesza się wirnik w blokopompie. 73 stopnie 60, 65, połowę 60, średnie 60, 60, 70 stopni, 74 maksymalna, to zdecydowanie nie jest 90, prawda? To co było przed chwilą. No więc tak to wygląda. Nie będziemy męczyć dłużej tego sprzętu. Wyłączę to, żeby też szum troszeczkę ustał i żebym mógł z wami porozmawiać. Zobaczcie, pomimo tego, że no nie, teraz spada do 30, 40, jest ok w miarę. Nałożyły się nam dwie sprawy. Po pierwsze glut pod IHS-em, o którym chcę wam powiedzieć parę słów, a po drugie właśnie zawieszanie się tego aio. I to nie dzieje się tylko w Corsairach, to dzieje się też w różnych innych aio od różnych innych producentów, żeby nie było, że tylko Corsair tak ma. Tak generalnie, i to jest właśnie częstsza usterka niż w ogóle uszkodzenie pompy i brak pracy tej pompy.
To jest częstsze, więc na to zwróćcie uwagę, jak macie aio i macie wysokie temperatury, czyli macie takiego objawu 10-15 cm od blokopompy, wąż jest bardzo gorący, a później nagle zdecydowanie, nie ma takiego płynnego przejścia w zimne, nagle zdecydowanie ten wąż się robi zimny, chłodny. No zimny przesadzam, ale chłodny, wiecie, o co mi chodzi. Więc to mamy raz. Uszkodzone aio, zawieszająca się, jak to nazywam, zawieszająca się pompa, generalnie tak jak tam Wam tłumaczyłem, nie ma dobrego styku pomiędzy silnikiem a zębatkami wirnika, bądź też jest luz, bądź też są połamane te ząbki. Jak połamane, to jest chyba najgorsza opcja, bo one mogą nam wpaść wszędzie i po jakimś czasie zmielić nam całkiem wirnik. Albo zatkać w ogóle przewody. Tak, też jest taka opcja. Ale wracając do wysokich temperatur procesorów. Na początku roku, jak prowadziłem live'a, któregoś pamiętam, że mówiłem Wam, że bardzo dużo od samego początku roku przyjeżdża do mnie procesorów do skalpowania 4790K. To jest ten okres, w którym glut pod IHS-em tych procesorów już zdecydowanie odmawia posłuszeństwa, nie spełnia swoich norm i te procesory się po prostu przegrzewają, są bardzo gorące. Potem koło lutego zaczęły przyjeżdżać do mnie w dużej ilości 6700K do skalpowania, a teraz mniej więcej od jakiegoś końca maja w dużej, ogromnej ilości przyjeżdżają do mnie właśnie 7700K do skalpowania. Wychodzi na to, że Intel z generacji na generację daje coraz gorszy ten glut pod IHS-em, bo coraz krócej on wytrzymuje. Zobaczcie, w styczniu tego roku 4790K, który już jest parę ładnych lat na rynku, a maj, czerwiec 7700K, który nie jest aż tak starym procesorem. Jakby ten glut był dobry, dobrej jakości, to spokojnie by jeszcze popracował. Więc jeżeli Wam się zdecydowanie podnoszą temperatury Waszych 7700K, 6700K, 4790K, każdego procesora Intela, który można skalpować, to może być to już znak, że glut pod tym IHS-em stracił swoje właściwości odprowadzające, przewodzące, przewodności cieplnej. Jeżeli nie podkręcacie procesora, to jeszcze ok, a jeżeli chcecie podkręcić procesor, to może Wam skutecznie to uniemożliwić, a mianowicie te wysokie temperatury mogą Wam uniemożliwić dokonanie tego OC. Więc może faktycznie warto pomyśleć o skalpowaniu swoich procesorów. Jak coś, to oczywiście zapraszam do mnie. Jako jeden, chyba jedyny w Polsce, udzielam gwarancji, jak coś się stanie Waszemu procesorowi, który jest u mnie podczas wykonywania usługi, to dostajecie inną sprawną sztukę. Nie zdarzyło się do tej pory jeszcze, ale udzielam takiej gwarancji. To tak abstrahując od serwisowego odcinka. Także widzicie, moi drodzy, jest dużo zależności a propos temperatur. Może to być glut, może to być wieszające się aio, może to być wiele rzeczy. Czasami ta usterka wieszającego się aio jest tak rzadka, że na przykład zdarza się co kilka uruchomień.
Nie widziałem do tej pory aio, które zawieszałoby się w trakcie pracy. To znaczy, jeżeli wystartuje dobrze, jeżeli ta pompa już zacznie dobrze, bez problemu pracować przy samym włączeniu komputera, to już do wyłączenia będzie pracowało dobrze. Natomiast jak widzieliście, poprzez użycie bardzo precyzyjnego narzędzia można chwilowo przywrócić jako taką pracę tego wirnika i sprawić, że nasz proces się nie będzie przegrzewał. Ale to jest tylko i wyłącznie doraźne, bo nie wyobrażam sobie, żeby ktoś siedział przy komputerze z otwartym bokiem komputera i co chwila walił śrubokrętem czy też <laughs> młotkiem w blokopompę od swojego aio. Więc to jest pierwszy objaw tego, że niestety aio jest do reklamacji albo do wymiany, jak jest po gwarancji. Ode mnie to tyle, moi drodzy. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętajcie, dobrze chłodźcie swoje procesory. I nie tylko procesory w sumie. Wszystko trzeba dobrze chłodzić. Szczególnie napoje. Wiecie jakie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.